Największym uznaniem wśród sadowników po raz czwarty rok z rzędu cieszy się nadal model Easy 80. Model ten wyróżnia się przede wszystkim swoją uniwersalnością. To, co podkreślałem już wielokrotnie, dostępem tego, że mogę ciąć blisko siebie, jak również jeżeli potrzebuję sięgnąć wyżej do czubka, ewentualnie do dołu, do odrostów. Wszystko to załatwiam jedną ręką. Waga tego sekatora wynosi 1,20 kg. Jest poręczny. Wydaje się, że jest wolny, jeżeli ktoś patrzy na prędkość tego cięcia. Naprawdę zaręczam Państwu, że w rzeczywistości sprawdza się w sadach, szybkość jego jest odpowiednia. Plecak, który noszę na plecach, to jest bateria, która wystarcza na 12 godzin ciągłej pracy. W rzeczywistości to jest półtorej dnia ciągłej naszej pracy, także mogę polecić go jak najbardziej z czystym sumieniem każdemu z sadowników. Sekator tnie do 4 cm grubości gałęzi. Wyposażony jest w ciepłą taką otulinę, która tak jak w dzień dzisiejszy jest mroźno. No ja nie czuję tutaj mrozu, także jest wygodna, poręczna. Można śmiało operować na różnych wysokościach, na różnych grubościach gałęzi. Zaznaczam po raz kolejny, to jest firma Campagnola, to nie są jakieś podróbki, jak reklamują się co po niektórzy na rynku, w internecie, pokazują różne sprzęty i podają się za firmę Campagnola. Campagnola prawdziwa wygląda w ten sposób. Najczęściej sprzedawany jest ten sekator, także polecam Państwu ten sekator po raz kolejny. Z okazji zbliżających się świąt zapraszam Państwa wszystkich chętnych do zakupu tego modelu Easy 80. Mamy specjalną promocję przy zakupie, specjalne rabaty i prezenty. Zapraszam do nas do firmy.